Yy... No smutno mi jest. Jest naprawdę poziomem, jest tak słaba, słabe manipulacje. Teraz odpowiem na kilka argumentów, ale prawdopodobnie nagram film, żeby to wszystko, bo tam każdy argument można odeprzeć, nie? I pokazać, jak to wygląda prawdziwie. Ale teraz wam pokrótce kilka tam wybiorę, yy, a do lasu pójdę sobie jutro, no. Takie życie, nie? Taki żywot. Przyznam się, że jak się zaczyna ta drama, nie spodziewałem się, że, że taki rywal jest, nie? No, dobra, le- lećmy z tematem.
Dziewczyna nawet napisała do ciebie o to na Instagramie, pisząc ci, że się pomyliłeś.
I co tutaj mamy? Ale Wardęga się nigdy nie myli, ha, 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 i jakaś jest y, przeróbka, jak krzyczę. Mamy tutaj argument, że nawet ta dziewczyna, co pisała z Leksiem, mi zwróciła uwagę, że się pomyliłem. Tylko że rozmowa jest jak znowu, jak, jak to zazwyczaj u Konopa, przycięta, bo prawda jest taka, że nie wiem dlaczego ta dziewczyna uważała, że ja powiedziałem, że ta dziewczyna z czerwonymi paznokciami to jest Wiktoria. Nigdy czegoś takiego nie powiedziałem. Ona gdzieś przeczytała jakiś komentarz, że ktoś źle skojarzył, jakby mnie oskarżyła o to, ale po chwili jej powiedziałem, ej, nigdzie w moim materiale nie powiedziałem, że ty jesteś tą dziewczyną, że ty, Wiktoria, jesteś tą dziewczyną z czerwonymi paznokciami i mi przyznała, okej. A Konop jakby ur- uciął tą rozmowę i pokazał tylko, że ona jakby mi napisała, że o, pomyliłeś się, Wardęga. I to jest dowód, że u, słaby research Wardęga robisz. Nie kumam. Podsumowując, nigdy nie mówiłem, że Wiktoria, czyli ta dziewczyna od siadania na twarzy, jest dziewczyną ze zdjęć z czerwonymi paznokciami. To ona gdzieś sobie to jakoś tak skojarzyła i napisała do mnie, co ja jej wyjaśniłem, ale ja nigdzie tego nie powiedziałem, szanowna pani. Na co ona odpowiedziała okej. A Konop mi mówi, o widzisz, nawet dziewczyna mówi, że się pomyliłeś. Widzisz, Wardęga, pomyliłeś się tak jak ja. Jesteśmy na tym samym poziomie. Nie.
On akurat Wardędze słusznie zarzucał to, że po prostu łamie regulamin Twitcha i dostanie tam bana. Dla Wardęgi najlepszą odpowiedzią był wjazd na związek sprzed czterech lat.
Co ta prywata miała na celu?
Wardęga napisał na
Ja bana nie dostałem za streamowanie na dwóch platformach, tylko za użycie obraźliwego słowa. Chyba powiedziałem po prostu cwel albo simp, yy, na, na, jak grałem w Lola i tutaj jest ban właśnie za, na siedem dni, że no po prostu takie słowo, bo na Twitchu są różne słowa zamazane. Rioner mi zarzucał, że ja bana dostanę za streamowanie na YouTubie i na Twitchu, że tam mogę tylko na Twitchu streamować, jak mam partnera i tak dalej.
No i powiedziałeś, że no słusznie mi zarzucał. No tutaj pokazałem, że niesłusznie, bo za to nie dostałem do tej pory nic. Przejdźmy do tak zwanej prywaty. Dlaczego, Wardęga, wyciągasz prywatę? To niestety nie była prywata, bo jakby Karioner nagrał dwa odcinki odnośnie tej relacji z tą dziewczyną. Pierwszy odcinek to był Katarzis. Ten odcinek Karioner postanowił po kilku latach zdjąć, no bo uznał, że to już nie jest aktualne, ale nagrał później Katarzis drugą część, nie? Więc jakby to już nie jest prywata, bo sam uczynił z tego temat publiczny, wrzucając to na YouTubie, musi się liczyć, że ludzie będą o tym dyskutować. Więc tutaj, Konop, zabrakło ci ponownie researchu. To nie była prywata. To były publiczne informacje podawane przez samego zainteresowanego. W materiale Konopskiego jest dużo takich scenek, żeby mnie przejść, wyśmiać po prostu, nie? I teraz wam pokażę moją ulubioną. Pracownik T V N. Napierdolcie mu. Dobrze, kurwa, dobrze, dobrze. I po T V N-ie, Lex T V N. Do końca nie rozumiem, co ta scena ma na celu, no ale widzimy tutaj jakbym, no, że niby jestem pracownikiem T V P i nagaduję na T V N, nie? Tak jest wycięta moja twarz i tak nie wiadomo, nie? Tak brzmi, jakbym, kurwa, był takim nienawiścią zio-, zioł, no bo mówię, atakujemy zawod-, pracownika T V N, Lex T V N. Teraz sprawdźmy, z czego to był shot. Zobaczmy, mamy tutaj Sylwestra grającego w League of Legends i uwaga, uwaga, dlaczego on wyzywał pracownika T V N-u? Bo doktor Mundo miał nick pracownik T V N-u. Wow.
T V N, kurwa, jest wygrany i teraz smok jest nasz, tamten niech spierdala, tamten niech spierdala, kurwa, ja tutaj będę stał.
Teraz fragment, jak y, Konopski niesamowicie spłyca y, tą całą akcję, że to w sumie nie było tyle lajków pod tymi postami, które tam nazywały Leksia od najgorszych, że to trzynaście polubień, tu siedemdziesiąt osiem.
Jak niby większość ludzi była przekonana, że wysłał tam swoje nagie przyrodzenie. Nawet ten artykuł, który pokazujesz, to jest post na Bezużytecznej, w którym nic nie jest napisane o gołym przyrodzeniu i to ma dosłownie z jakieś siedemdziesiąt polubień. A z tweetami jest podobnie, bo tam też macie dosłownie zero lajków. I podobnych zabiegów Wardęga używał też w innych odcinkach dookoła tematu.
Część widzów uznała po tym fragmencie, że Leksiu przechowuje na telefonie zdjęcia nieletnich dziewcząt. Część widzów uznała po tym fragmencie... Ten pracownik T V
Tak, ten post, co pokazałem, faktycznie miał trzynaście lajków. Ale zapomniałeś, Konopski, że takich postów były tysiące, a hashtag Leksiu is over party był najpopularniejszym hashtagiem na Twitterze przez kilka dni.
Ja w swoim materiale miałem wszystkie tweety pokazać, wszystkie jakie się pojawiły przez trzy dni odnośnie, że Leksiu jest taki i taki, że Leksiu pokazywał gołe przyrodzenie. Cały Twitter o tym huczał, chłopie, a ty to pokazujesz, że o, zmanipulował, ale naciąga Wardęga fakty. Przecież tu siedemdziesiąt lajków ma jakiś artykuł, a tutaj trzynaście serduszek. Ja pierdolę, kurwa!
Też zarzucił mi manipulację, bo wstawiłem tego screena na Twittera. Przeanalizowałem sobie kilka konwersacji i tak prawdopodobnie obciąłem tego screena, ale równocześnie w Twitterze napisałem o kilkunastu dziewczynach, a nie żadnych dzieciach.
A tutaj to już ja zgłupiałem, nie? Że tak, prawdo... prawdopodobnie. Nie, że no obciąłem screena, przepraszam, tylko prawdopodobnie obciąłem screena, ale, ale nie napisałem, że dzieci, tylko y, dziewczyny. Ale co to się kurwa ma? Ja, ja po prostu jestem w szoku, nie? Jakie tam procesy myślowe zachodzą u tego chłopaka? Tak, obciąłem screena, ale na moją obronę powiem, że napisałem y, dziewczyny, a nie dzieci. Kurwa, wytłumaczy mi ktoś, co to, co to ma jedno do drugiego? Przecież nie wiem, mi się wydaje, że przez te kilka dni, jak Leksiu był wyzywany od y, najgorszych, to, to nigdzie Konop nie powiedział: hola hola, szanowni państwo, y, proszę tak go nie nazywać. Tu jednak nie chodziło o osoby poniżej piętnastego roku życia. Nie, tylko Konop zadowolony tam mówił, że o, to jest ważna sprawa, on jest bohater teraz i on się będzie zajmował tymi sprawami. A teraz, że ale o, odczepcie się ode mnie, przecież ja nie napisałem nigdzie dzieci, tylko napisałem dziewczyny. O kurwa mać, powiem wam, że to jest ciężko. A resztę to już sobie tam zostawię na las. Muszę Konopskiego jednak przeprosić, bo ja tam bardzo źle się zachowałem, bo powiedziałem, że on powinien iść tam pracować do T V P. I muszę go za to przeprosić, bo kurwa jego poziom jest poniżej T V P. Teraz wiecie, ziomek tak, nagrał na mnie film. Już nie, już nie będę tutaj mówił, jakiej jakości to jest film. No ale dzisiaj tak. Mógł to ze mną skonfrontować, nie? Mówię, ej, pogadajmy, powiedz, co tam powiedziałeś w filmie, to ja ci od razu to wyprostuję, żebyśmy mieli jasność, żebyśmy mogli to skończyć. Nie, ja, ja nie, ja nie chcę, nie chcę dzisiaj, bo za świeże to jest. To ty, kurwa, to ko- komentarze robisz? Masz możliwość skonfrontowania się z gościem, na, na którego nagrałeś film, a ty, oj, nie, nie, bo za świeże. To, to kiedy będziemy mogli pogadać o, o twoim materiale i tak dalej? Kurwa, za rok? Powiem wam, że ciężki przypadek, nie? Cię, ciężko jest. Ciężki dzień mam w... Idę spać. Powiem wam, że jestem ogólnie w szoku, że dzisiaj mnie aż ochrona musiała yy, przypilnowywać, żebym, broń Boże, do, yy, do kogoś nie zagadał, nie?
Dziwna sytuacja. Teraz taka wisienka na torcie, którą właśnie dostałem od jednego z widzów, który już robi lepszy research od ciebie. Mówiłeś, że ten post z wiedzy bezużytecznej, ile tam miał? Tylko siedemdziesiąt cztery lajków. To pa kurwa teraz na to!
Artykuł, który pokazujesz, to jest post na Bezużytecznej, w którym nic nie jest napisane o gołym przyrodzeniu i to ma dosłownie z jakieś siedemdziesiąt polubień, a
Na to, to jest też ten post z bezużytecznej na fanpage'u wiedzy bezużytecznej. I ile ma? Prawie dziesięć tysięcy.